Witam, tutaj avalkiz, to jest Garry's Mod. Nawiązując do ostatniego filmu ze Scrap Mechanika, który swoją drogą był też jakiś czas temu, więc może z niego coś niedługo wpadnie też. Na końcu tego filmu wspomniałem, tam parę słów powiedziałem właśnie o Garry's Modzie i stwierdziłem, że możemy w sumie sobie w niego zagrać i może zbudujemy sobie dzisiaj jakiś prosty pojazd. Tak po latach do tego wracam, bo kiedyś robiłem parę filmów, ale to polegało głównie na tym, że po prostu spawnowałem sobie różne rzeczy z tego tu warsztaciku i je sobie po prostu testowałem i się śmiałem z nich mniej lub bardziej. I teraz mi się nawet nie chcą wczytywać za bardzo. Och, coś tam się wczytało, dobra, mniejsza z tym, ale tego sobie na razie nie będziemy sprawdzać. Dzisiaj zbudujemy coś własnego, na przykład jakiś prosty pojazd, a żeby było ciekawiej, pojazd amfibię, żeby też można sobie pływać po tamtym akwenie wodnym. Może jeszcze nie wiem, jak ktoś nie wie, co to jest Garry's Mod, jest to taki sandbox fizyczny zrobiony na silniku Source, znanym lub nieznanym, na przykład z CSA Source. Podejrzewam, że Team Fortress 2 też na tym siedzi, przede wszystkim Half-Life 2. No i podejrzewam, że CSGO też na tym w mniejszym lub większym stopniu bazuje na tym silniku, może jakiejś nowszej wersji czy czymś. W każdym razie mamy też właśnie rzeczy, duże rzeczy jest z Half-Life'a, są postacie, są jakieś tam pojazdy takie złomowe, są przedmioty. Te wszystkie przedmioty też są z Half-Life'a. Jak mamy te Team Fortressa zainstalowanego, są te rzeczy z Team Fortressa, z CS-a tak samo, z CSGO, ale nie da się ich postawić, albo coś robi źle, albo one są jakieś inne. No. Ale przede wszystkim będziemy korzystać z takich rzeczy w zakładce Builder. Są to takie różne płaskie płytki. Te są niezniszczalne, są też zniszczalne takie z drewna, na przykład jak sobie tym rąbnę gdzieś w ścianę, może tylko trochę jakoś mocniej. Ło! <laughs> Mnie wyrzuciło. I spadnę. Pięknie. Drewniane są niszczalne, może... Muszę to rozwalić. O, proszę bardzo, wystarczy tylko odpowiednio mocno tym rzucić i się wszystko rozwala. Pięknie. Takie klocki też się rozwalają. No dobra, nieważne, ale możecie mi wierzyć na słowo, że to się da rozwalić. Jeszcze raz, ostatni raz spróbujemy. No, niszcz się, dobrze, dziękuję, tylko trzeba odpowiedniej siły do tego. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze jakieś stalowe takie elementy, drabinki, jakieś płytki, tego jest tyle, że naprawdę, żeby to wszystko wam pokazać, to bym musiał chyba godzinę odcinka zrobić, żeby po prostu wszystko pokazać. Już pomijam te wszystkie przedmioty, ale narzędzia. Hydraulika, lina, mięsień, oś i tutaj są teraz mody. Precision, to najpierw mody może powiem. Precision to jest taki mod po prostu, dzięki któremu możemy precyzyjnie różne rzeczy do drugich przymocowywać, mając jednocześnie od razu podgląd, jak to będzie wyglądało, tak jakby, może to kiedyś wam pokażę. Później mamy Precision Alignment, to jest w sumie jedno i to samo, ściągnąłem dwa, bo nie wiedziałem, który jest który. Chyba Precision to jest to, na które mi bardziej chodziło. Mamy Advanced Duplicator i to jest po prostu takie narzędzie, dzięki któremu możemy sobie skopiować jakąś rzecz i ją później wkleić na tej samej mapie, na innym serwerze nawet i tak dalej.
Później jest jeszcze z modów, jest na przykład stacker. Jak sobie na przykład postawimy taką skrzyneczkę małą, tutaj jest tyle opcji, na przykład możemy w stosunku do obiektu idziemy do góry, nie mrozimy ich, nie spawamy ze sobą, nie usuwamy kolizji między każdym klockiem, 30 sztuk, bez żadnych odstępów i tak dalej, i tak dalej. I sobie to wkleimy i robimy taką chybotliwą nieco wieżę, która się zaraz pewnie przewróci i leci. No bo to jest zrobione po prostu z osobnych klocków, w żaden sposób tam nie przyczepionych do siebie. No i teraz na Z po prostu usuwamy wszystko i tak dalej. Mamy jeszcze narzędzie takie do ustawiania ciężarów. W sumie nie wiem, dlaczego tego nie ma domyślnie w grze. To jest bardzo przydatne urządzenie, naprawdę bardzo przydatne. To jest podstawa właściwie, żeby grać w Garry's Moda. Wszystkie te mody możecie sobie pobrać przez warsztat Steam. Oczywiście po prostu wystarczy wpisać tam nazwę i wszystko wyskakuje. Tu już chyba na dole jest wszystko i jeszcze jest Wire Mod, ale Wire Mod to jest w ogóle temat na, jak nie osobny odcinek, to na osobną serię po prostu, także na razie sobie go zostawimy, no ale tam jest sobie, czeka, siedzi na swoją kolej i czeka i tak dalej. Jest, czeka, siedzi na swoją kolej, czeka, świetnie, świetnie walki, fantastycznie składnia, kurczę, zdanie, jak zwykle. Dobra. Podstawą naszego pojazdu będzie taki klocek, myślę, żeby był dobry, proszę bardzo. Wygląda trochę sensownie niż na przykład takie płaskie płytki, o coś takiego, bo to może wyglądać tandetnie jako podwozie pojazdu. W ogóle mogę sobie to tak kręcić tym, przytrzymując E. Przytrzymując Shift i E możemy tym obracać tylko tam o chyba 15 stopni, czy coś tak, nie, 45 stopni akurat. Co jest bardzo przydatne też przy budowie różnych rzeczy. Coś jeszcze tu mogę pokazać, nie wiem. No z Half-Life'a są postacie właśnie w formie takich ragdoli. Zresztą nawet podejrzewam, że jakbym się postarał, to nawet nie byłoby chyba takie trudne. To mógłbym na przykład z tej pani zrobić samochód równie dobrze. Jedno kółko, taki trójkołowy na przykład. Jedno kółko przyczepić jej do ucha. Tutaj nogi na przykład troszeczkę rozszerzyć, żadnych skojarzeń proszę. I tutaj kółka też przyczepić z tyłu i usiąść jej na przykład na klacie. Myślę, że to by było dobre. Albo na przykład, nie wiem, z G-Mana. A tutaj walizkę na przykład zrobić jako taka namiastka kierownicy czy czegoś takiego, nie? Też by mogło być. Takie ragdole są. Możemy z nimi robić właściwie wszystko. Na przykład wrzucić je do wody. Wrzuciłem go do wody, czy nie? Czy nie trafiłem? Trafiłem, bardzo ładnie. Unosi się na powierzchni. Dobrze wiedzieć na przyszłość. Możemy też z niego zrobić amfibię. Dobra. Następnie pojazdy też są już jakieś gotowe. Tutaj jest na przykład Jeep z Half-Life'a, możemy sobie wsiąść, po prostu nim jeździć, ale my zrobimy swój własny pojazd. Lepszy, ładniejszy, szybszy, bardziej zwinny, skrętny. Może niekoniecznie, ale na pewno lepszy, bo własny będzie przynajmniej. Co jeszcze? Następnie na przykład, aha, NPC-ki też są z Half-Life'a przede wszystkim i z CS-a chyba nie, ale na pewno są z Half-Life'a przynajmniej. Możemy sobie na przykład helikopter Combine'u zespawnować, który będzie sobie latał i do nas strzelał prawdopodobnie zaraz.
Ale zanim zdążył strzelić, to go usunąłem. Ha, taki cwany jestem. A na przykład możemy zrobić, nie wiem, Antlion Guarda takiego. Może no, to była lekka przesada, ale podejrzewam, że zombie by wystarczył na przykład dla pokazania. I on do mnie podejdzie i zacznie mnie tłuc, prawda? O, proszę bardzo, 10 życia mi zabrał. Żeby miał z kim walczyć, to damy mu na przykład Combine, nie wiem, Prison Guard. O. Proszę bardzo. Jak ta bitwa się skończy? Dobra. Ten pokonał go i teraz zaczął strzelać do mnie. Dobrze, usuniemy to sobie, wszystko w ogóle usuniemy to cielsko tutaj też, tego zombiaczka. Narzędzia, wyczyść wszystko. Proszę bardzo, wszystko zostało wyczyszczone. Ja mam mało życia, więc pozwólcie, że sobie je szybko odnowię, robiąc taki myk. Proszę bardzo. Fizyka, jak widać, działa, grawitacja jeszcze też, także dobrze. No i przystępujemy w końcu, kuźwa, 7 minut już, a tylko w sumie, no widzicie, ja nie mogę grać w Garry's Moda, bo jak chcę coś zrobić, to zrobię przy okazji milion innych rzeczy. Szczególnie na filmie, jak chcę coś pokazać. Dobrze, wracamy do naszego pięknego samochodu. Trzeba zrobić mu najpierw podwozie. Zrobimy z tego obiektu, z tej płyty takiej. No i musimy tu jeszcze jakoś wsiąść. Oczywiście mogę tu wskoczyć, bo świetnie wskoczyłem. Mogę tu oczywiście wskoczyć, już jestem na pokładzie, ale zbyt długo mi się nie utrzymał raczej na czymś takim, więc dodamy mu jeszcze siedzenie. W zakładce pojazdy są krzesła różnej maści i zrobimy sobie takie drewniane krzesło po prostu. To będzie taki bardzo spartański pojazd. A krzesło też będzie dobre właśnie drewniane, bo jak wszyscy wiedzą, drewno unosi się na powierzchni, a chcemy zrobić amfibię, więc będzie fajnie. I teraz, żeby to jeszcze jakoś się trzymało kupy, musimy użyć takiego narzędzia jak spaw. I to jest najprostsze rzecz na świecie, po prostu klikamy na krzesło. Nie kliknąłem chyba na krzesło. Chyba przekliknąłem się gdzieś tam, bo nie widziałem takiego krzyżyka. O, jak się pojawi taki krzyżyk, to znaczy, że kliknęliśmy we właściwe miejsce. Dobra, i co teraz? Tak, to się nie przyspawało nigdzie do budynku, także jest spoko. Możemy tam teraz majtać na boki i krzesło nam nie odpadnie. Także jest to już jako jedna całość. Oczywiście nie jest to tak dobrze zrobione jak na przykład właśnie w Scrap Mechanicu, no bo to gra nie miała być na tej zasadzie. Także rzecz możemy sobie tak przycisnąć do ściany i ona będzie robiła dziwne rzeczy. Na przykład przeskoczy na drugą stronę i będzie spazmować w ten sposób. O. Możemy temu zapobiec, wyłączając na przykład kolizję. No, usuwanie kolizji, to było, brak kolizji, o, w ten sposób. Tutaj i tutaj tak samo narzędzie działa jak spawanie. Jeszcze nie zadziała, musimy dopiero to gdzieś puścić i wtedy dopiero zadziała. I teraz jak przyciśniemy to do ściany, to jak widać, że przechodzi nam to przez tę płytkę i nie spazmuje gdzieś po drugiej stronie jak porąbane. Także to też warto stosować, wtedy pojazdy działają lepiej. Dobra, mamy pojazd piękny, mogę sobie nawet siąść, oddalę sobie kamerę. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Przydałyby się jeszcze jakieś koła, podejrzewam. Mamy też narzędzie takie jak koło po prostu. Koło sobie postawimy jedno tutaj, drugie tutaj, trzecie tutaj i czwarte tutaj, tak mniej więcej. Nawet więcej niż mniej mi się teraz udało zrobić, ale nie ma to takiego znaczenia, bo i tak zaraz zrobimy tak, żeby to miało jakąś namiastkę zawieszenia tutaj zamontowaną. Na razie jak widać jest to dość sztywny pojazd.
To dlatego, że koła są cięższe niż podwozie, zresztą zaraz zobaczymy. No i właśnie mówię, że powinni to narzędzie waga po prostu jako domyślna rzecz w grze dodawać, bo to jest naprawdę tak potrzebne, no mówię, niezbędne przy budowie czegokolwiek. Dobra, i teraz jak widzimy, koło waży 200, nie wiem, powiedzmy, że kilogramów, a podwozie całe 48. Fotel to tam już mniejsza z tym. Fotel waży ile? 20? 20, dobra, fotel możemy zostawić, bo to jest tylko taki element wystroju właściwie, tylko żeby na tym siedzieć. Bardziej mnie interesuje podwozie i koła. Także koła sobie troszeczkę odciążymy. Koła będą ważyły po na przykład 100 kg każde, będą połowę lżejsze. Nie warto robić rzeczy, które ważą po jeden czy coś, bo to będzie się też dziwnie zachowywało, będzie się kładło po prostu na ziemi. No i teraz zobaczcie, jak trochę przesadzę z wagą, na przykład damy 30 tysięcy, to to się po prostu położy na glebie i raczej nie będzie w stanie się przemieszać. O, nie, widzę, że nawet się kręci, tylko z jakiegoś powodu przyspiesza, <laughs> co jest dość ciekawym zjawiskiem, ale dobra. A wagę tu ustawimy tego przedmiotu na przykład na 1600, powinno wystarczyć. I teraz jak to puściłem, zobaczcie, że jest tak choćby namiastka zawieszenia na tym pojeździe. Także powinny wszystkie koła na przykład mieć kontakt z podłożem na takich minimalnych nierównościach, na przykład jak tutaj. I to jest bardzo fajna sprawa, bo nam koła w powietrzu się nie będą kręciły. No i teraz tak, to jeszcze wypadałoby, żeby jakoś skręcało, znaczy skręcało, zaraz, spokojnie, pomału, żeby to jeździło do przodu, do tyłu na razie. Przy tym narzędziu koła można było od razu tam sobie poustawiać wszystko, zresztą podejrzewam, że mam to nawet dobrze ustawione. Moment obrotowy tam 2100, maksymalne obciążenie 0, jak damy większe, to po prostu się tam zerwie, jak przyfasolimy w coś mocniej, to się koła pourywają, a przy zerze nic się takiego nie stanie. Opcja zaznaczona nie koliduje z przyczepionym obiektem jest bardzo fajna, bo wtedy nie dzieją się złe rzeczy. Przełącz tryb to chodzi o to, że po prostu <clears throat> jak raz naciśniemy powiedzmy po prostu strzałkę w górę, to będzie to jechało w nieskończoność do przodu, dopóki aż znowu nie naciśniemy strzałki w górę. Ale ja tak nie chcę. Także ustawienia albo opcje chciałem powiedzieć i wyszło mi jakieś upc. <laughs> Opcje są chyba dobrze poustawiane. Tu jeszcze musimy zmienić kierunek. Ten kierunek był dobry akurat, tak samo jak w Scrap Mechaniku warto na to zwrócić uwagę, żebyśmy się nie kręcili w kółka albo po prostu nie stali w miejscu. I teraz jak nacisnę strzałkę w górę, to przemieszczam się do przodu, strzałkę w dół, przemieszczam się do tyłu. Co prawda zbyt zrywny ten pojazd jeszcze nie jest, ale możemy to łatwo naprawić, zwiększając na przykład moment obrotowy, na przykład trzykrotnie czy coś takiego. Prawym akurat kółka aktualizujemy, a na przykład dopalacze lewym, także to też takie ciekawostki. Teraz jest troszeczkę szybszy, ale jeszcze zaraz troszeczkę go jeszcze bardziej przyspieszymy, dodając dopalacze z tyłu. Bo żeby na samych kółkach to jeździło, to jeszcze trzeba by bardziej pokombinować z wagą, jeszcze tutaj z mocą i tak dalej, takie pierdolety, a dopalacze są trochę łatwiejsze. Także dodamy sobie tutaj dwa dopalacze z tyłu. Siła 5000 wygląda dosyć sensownie. Tu możemy sobie jeszcze pododawać jakieś efekty, na przykład, nie wiem, magia podczas przyspieszania.
Zobaczcie, takie jakieś magiczne efekty są. Chociaż bardziej by mi pasowało na przykład, nie wiem, gdzie to było. Płomienie, magia, brak efektów, plazma, pierścienie, dym. Pierścienie na przykład, o taki efekt. I tak to wygląda. O, piękny dopalacz teraz mamy. Jeszcze możemy sobie dźwięk jakiś ustawić, ale dźwięki są dosyć irytujące przeważnie, także sobie to darujemy. <clears throat> Zostawimy sobie sam taki efekt tylko wizualny. No i teraz, jak widać, jeździło to już trochę żwawiej, nawet beze mnie tam za kierownicą. Nie muszę tutaj siedzieć, żeby to mogło jeździć, wystarczy, że po prostu strzałkami będę naciskał strzałki i to samo sobie będzie jeździło. Tak, nie muszę tam wcale siedzieć. Teraz jeszcze, żeby to skręcało jakoś, mówię, to jest najprostszy pojazd na świecie, więc będzie tak trochę oszukańcze. No zatrzymaj się przecież, proszę cię. Hamuj, stój! No stój! Nie mogę go przepchnąć, jest taki ciężki. No właśnie, zaraz coś wypróbujemy jeszcze, tylko zrobię, żeby to mogło sterować, bo to będzie potrzebne. Znowu dajemy dopalacz na lewym kole, to jest prawe koło, przepraszam. Na prawym kole, naprzód strzałka w lewo, do tyłu strzałka w prawo. Siła trochę mniejsza, podejrzewam, tam z 2000 wystarczy. Brak efektów, bo tutaj nie chcemy mieć efektów na przykład. I w środku koła to przyczepię. Mogę to przyczepić też gdzieś na ramie głównej, ale myślę, że na kole też może być, no jest łatwiej. I w chyba bardziej odpowiednim miejscu niż gdzieś tutaj z tyłu, bo to wtedy wymagałoby większej siły, żeby to auto przepchnąć na bok, a tak powinno być dobrze. I teraz uwaga, skręca to. Skręca trochę niemrawo widzę, także jeszcze sobie jednak troszeczkę tę siłę zwiększymy. Dopalacz i zwiększymy sobie ją do tych 5000, tak jak było wcześniej w sumie. Cyk, zaktualizowane podobno. Dobra, i teraz nawet to skręca. Ok, jeździ, jeździć, jeździ. Teraz mój test. Tak, możemy się potrącić tym samochodem. Dobrze, ups, trochę mi kamerę zlagowało troszeczkę. I jeszcze raz. Łup, pięknie. Bardzo fajnie. To był właśnie test. Wszystko dla nauki i tak dalej. Teraz sobie tutaj nawet pozwolę wsiąść na miejsce kierowcy. Ekologiczne drewniane krzesła zawsze w modzie. No i możemy sobie tym teraz jeździć już po mapie. I nasz pojazd jest gotowy. Możemy nawet jakieś drifty tym robić. Tylko mówię, trochę oszukańcze ma sterowanie, bo po prostu sterujemy przepychając sobie przód, a nie skręcając kołami. Skrętne koła też oczywiście są do zrobienia. Jest to trochę bardziej skomplikowane nawet niż w Scrap Mechaniku, ale myślę, że w którymś odcinku możemy sobie coś takiego też ogarnąć. Chciałem też zrobić na przykład windę w następnym odcinku, jeżeli nie macie nic przeciwko. Na przykład zrobilibyśmy sobie taką prostą windę tutaj w tym miejscu. Dwa przyciski na górze, na dole, dwa w środku w windzie i jeździmy sobie między dołem a górą. Winda wielopoziomowa jest trochę bardziej skomplikowana i wymaga chyba raczej użycia wire moda. Także to jest, mówię, temat jak nie na osobny odcinek, to na osobny sezon wręcz, ten cały wire mod.
Także na razie sobie to darujemy. <clears throat> Zobaczymy, jak te odcinki później będą wyglądały. No. Pojazd gotowy. Tylko teraz jeszcze zrobimy z tego amfibię zaraz, bo jak teraz zauważycie, jak sobie wjadę do wody, zrobimy to jeszcze tak ostrożnie, żeby żaden młyn tutaj się nie zrobił. Możemy sobie po prostu wjechać pod wodę. No i włączyłem coś takiego, że chociaż nie wiem, czy to narzędzie, czy te dopalacze działają pod wodą? Gdy uszkodzony? Nie, to chyba te z WireModa działają. Można wyłączyć, że działają pod wodą, albo na przykład, że pod wodą mają inny efekt wizualny i takie pierdoły. Ale mówię, WireMod to jest osobny temat. Wjedziemy sobie na powierzchnię i dokonamy małej modyfikacji pojazdu, który nam pozwoli zrobić z tego amfibię. Tylko damy radę? Damy radę. No oczywiście woda jest trochę gęstsza niż powietrze, więc w wodzie jeździ się wolniej i ciężej, ale chcemy jechać po wodzie, a nie pod wodą. To nie jest okręt podwodny. Dobra, celujemy sobie oczywiście w morze przy okazji. No i teraz tak, mamy tutaj taki fajny gadżet, no weź się zatrzymaj. Taki fajny gadżet jak właściwości fizyczne. Możemy wyłączyć grawitację na przykład obiektowi, ale to jest raczej niekonieczne w tym przypadku. Mnie bardziej interesuje tak zwana tekstura tego. Możemy wybrać tworzywo, błoto, ciało, szklany, lód, metal, sprężysty metal, papier, guma, śliski, super sprężysty, super lód i drewniany. I właśnie chcę to zrobić z drewna, bo jak każdy wie, drewno się dość dobrze unosi na powierzchni. Koła też sobie zrobimy drewniane, na wszelki wypadek. I teraz nawet się powinien dźwięk nieco zmienić. Nie wiem, czy słyszycie właśnie, ale słychać teraz właśnie, że to jest rzeczywiście drewniane. Może nie widać po tym. Zresztą zaraz zrobimy tak, żeby było widać po tym. Tekstura. Tutaj mamy różne teksturki po prawej stronie. Możemy sobie zrobić na przykład drewniane podwozie. O, teraz wygląda, jakby to rzeczywiście było drewniane. Koła też sobie zrobimy drewniane. No bo jak jest właściwości fizyczne, że drewno, to niech to też wygląda jak drewno. A to jest, widzę, lakierowane na wysoki połysk drewno, polerowane. Coś jeszcze? No różne są tekstury naprawdę. Na przykład taka tekstura może być. Taką teksturę sobie możemy zrobić. Co to jest? To nie jest drewno. Gdzie jest moje drewno? Halo, drewno, tu jest drewno. Dobra. Wsiadamy, F jak wsiadaj. Tu jest akurat E tak naprawdę, ale nie F niestety, ale to fajnie brzmi tak, F jak wsiadaj. I wjeżdżamy do wody, tylko może trochę wolniej. No i teraz się, jak widać, unosimy na powierzchni, czyli rzeczywiście drewno unosi się na powierzchni nawet w Garry's Modzie. Niesamowite, prawda? No i nasza amfibia w ten sposób jest skończona. Jeszcze brakuje mi tutaj takiego pewnego detalu. Mam tutaj też mody niektóre zainstalowane, tak jak już pokazywałem tu w narzędziach. To mamy też na przykład coś takiego tutaj gdzieś w broniach, jak Minecraft Swap. I tutaj możemy sobie wybrać, Matko Bosko, tyle rzeczy. Na przykład sobie ciasto zrobimy. Ciasto, proszę bardzo. Mogę sobie nawet wciągnąć, wcisnąć, wtranżolić, zjeść. Nie wiem, co tu chciałem powiedzieć. Prawym stawiamy, lewym usuwamy. Taki Minecraft mały w Garry's Modzie. Tutaj sobie postawimy, proszę was bardzo, ciasto. Nie mogę, muszę tylko na ziemi to postawić. Dobra, postawię sobie na ziemi, podniosę tutaj, przestawię na pojazd, postawimy sobie tak jakoś, żeby to było w ogóle. Załóżmy, że to jest ciężarówka, nie? Więc możemy coś transportować nawet. I przyspawam sobie ciasto do podwozia i teraz powinienem móc jeździć nawet z tym na pace. I aż sobie kawałek jeszcze zjem. O, proszę bardzo. 425 życia teraz mam. No. Tak to wygląda. W ogóle jeszcze a propos tego Minecraft Swap. W ogóle auto mi gdzieś spierdziela. Proszę tu wrócić, proszę tu wrócić do mnie. Dziękuję. 100 życia mi zabrało takim jednym hitem. No nieźle. To mamy na przykład, nie wiem, załóżmy, że... Ups, załóżmy, że zwykłą trawę. To jest nawet dźwięk. Widzicie, jak fajnie? I nawet się ta tekstura zmienia, jak to jest pod spodem. Widzicie, jaki bajer? Jaki to jest bajer? Minecraft, kurczę, w Garry's Modzie. Coś fantastycznego. Dobra, chodź tu mój pojeździe. Jeszcze sobie pojeździmy jedną rundkę dookoła mapy i zakończymy ten odcinek. No mówię, piszcie może w komentarzach, co byście chcieli widzieć. Czy jakiś inny pojazd, czy jakiś latający, czy może to przestało skręcać. Dobra, trochę tam skręca. Czy może taką windę jakąś, czy coś w tym stylu, nie wiem. Powiedzcie, a może po prostu zagramy sobie w Minecrafta i zbudujemy dom w Garry's Modzie z klocków minecraftowych, nie wiem. Jakieś macie ciekawe propozycje, to piszcie. Postaram się coś tam z tego zbudować. No i to jest nasz piękny pojazd, kurczę, amfibia drewniana. No i właśnie czasami przy większych prędkościach koła się tak dziwnie zachowują, że one wpadają tak jakby pod teksturki i dopiero jak się skończy jakaś krawędź, to się dzieją takie rzeczy i już jesteśmy na powierzchni, no znowu z powrotem. Dobra, to by było na tyle w takim razie. Pojazd jest zrobiony, jeździ, skręca, pływa, także jest chyba cel osiągnięty, nawet mamy ciasto gratis. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i na razie.